W następnym i jednocześnie przedostatnim odcinku Kapitana Bomby Kapitan Bomba przechytrzy majora Śryla. K***a, przechytrzył mnie. Następnie uda się w dżunglę, aby prowadzić działania partyzanckie. Tam spotka nieoczekiwanych sojuszników.
Co o tym mówi nasz kodeks honorowy?
Tymczasem major Śryl rozpocznie polowanie na Bombę.
Odesłać tych gównowciągów do kopalni torfowych i sprowadzić oddział doborowych dodupyzaurów!
Dorwę skurwysyna. Choćbym się miał zesrać. Dowiemy się także, czy klienci Klaudii zorientują się, że to od niej mają kiłę. Ponadto zobaczymy, jak JJ Torpeda pomaga chorążemu Gusiowi w brawurowej ucieczce z więzienia.
O kurwa! JJ! Mówiłem ci, że ten skuterek nie ma hamulców!
To wszystko i nie tylko, bo część rzeczy możemy pominąć w następnym odcinku Kapitana Bomby.